W przeciwieństwie do tego, co się powszechnie uważa, druga wojna światowa nie zaczęła się ani na Westerplatte, ani w Wieluniu, tylko na moście Tczewskim. Stąd jego ogromna rola dla historii naszego państwa, naszego narodu. Jest również, patrząc w aspekcie technicznym, kulturowym, jest, jest to jeden z największych zabytków tego typu porównywanych z wieżą Eiffla w Paryżu, jeżeli chodzi o technologię wykonania tego, tego mostu. Proszę Państwa, ja osobiście, i to jeszcze przed poznaniem tej inicjatywy Most Tczewski jak Westerplatte, wielokrotnie rozmawiałem z władzami samorządowymi Tczewa na temat odbudowy tego mostu. Proszę Państwa, to co wszyscy powszechnie wiemy, samorząd powiatowy tczewski nie jest w stanie ponieść wydatków związanych z odbudową tego mostu. Tu należy się, ze względu na jego walory historyczne, zabytkowe, pomoc państwa. Można mówić, że jest tylko jedyna możliwość przejęcia yy, odbudowy mostu przez Skarb Państwa. Na ten temat już wielokrotnie rozmawiałem z wiceministrem Selinem, yy, sygnalizowałem, sygnalizowałem ten temat prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu. Mam nadzieję, że jeżeli znajdę akceptację wyborców jako poseł, będę miał większe możliwości lobowania w kierunku odbudowy i odrestaurowania tego mostu yy, z funkcjami, można powiedzieć, yy, przedwojennymi. W pełnej, w pełnej jego urodzie, łącznie z tutaj jakąś ekspozycją muzealną dotyczącego, dotyczącą powstania i mostu, i jego roli w dziejach, w dziejach państwa i w, i w dziejach drugiej wojny światowej.
A co pan sądzi na temat uczynienia z mostu filii Muzeum drugiej wojny Światowej?
Temu mostowi należy również przyrzucić, przywrócić pewno, pełną rolę komunikacyjną, ale jak również, tak jak tu Stowarzyszenie Most Tczewski, jak Westerplatte, również funkcję muzealną.